Witamy w firmie AIRTIFICIAL Intelligent Robots Poland spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Tychach. Projektujemy i budujemy w Polsce maszyny od ponad 15 lat. Spółka jest częścią hiszpańskiej grupy przemysłowej AIRTIFICIAL. W ramach dywizji Intelligent Robots posiadającej zakłady w Europie, Ameryce Południowej i Azji projektujemy i wykonujemy maszyny dla światowych producentów komponentów samochodowych. Maszyny projektujemy na miarę, to znaczy według specyfikacji technicznej klienta. Po analizie potrzeb klienta przygotowujemy koncepcję linii montażowej z symulacją pracy poszczególnych maszyn, wyliczenie czasu cyklu i przedstawiamy je klientowi. Po zatwierdzeniu dokumentacji przez klienta wykonujemy rysunki wykonawcze, a także wykonujemy i kupujemy komponenty.
Tutaj powstaje projekt mechaniczny, elektryczny i tworzone jest oprogramowanie do naszych aplikacji. Koncepcja, która została wypracowana podczas spotkań z klientami, nabiera kształtu. Jest to na razie kształt wirtualny.
Rysunki wraz z modelami przesyłamy z biura inżynierskiego do komputera monterów w hali montażowej. Następnie przystępujemy do montażu i rozruchu maszyn. Maszyny są w pełni zautomatyzowane i sterowane przez komputery oraz sterowniki przemysłowe.
Na naszej hali montażowej maszyny, które powstały wcześniej w wersji wirtualnej, zyskują rzeczywisty, realny kształt. Maszyny te wykorzystywane są do procesów montażowych, testujących i wykorzystują systemy sterowania oparte na platformie Siemensa, Allena Bradleyu i wielu innych. Obejmują zarówno systemy prasujące, inspekcyjne, jak i testujące.
Specjalizujemy się szczególnie w maszynach do montażu i testowania układów kierowniczych wspomaganych elektrycznie, poduszek powietrznych, układów hamulcowych i amortyzatorów. Jako polska spółka dostarczamy linie montażowe i maszyny testowe dla klientów w Chinach, Hiszpanii, Meksyku, Turcji i Polsce o łącznej wartości około 8 milionów euro rocznie.
Z panem prezesem Maciejem Szymikiem współpracujemy owocnie od ponad 15 lat. Od początku naszej działalności w Polsce GLC wykonuje dla nas pełną obsługę księgową, płace, badania cen transferowych. Państwo reprezentują nas również jako pełnomocnicy prawni i podatkowi przed stosownymi urzędami. Ta współpraca pozwala nam skoncentrować się na naszym core biznesie i doskonalić nasze usługi dla naszych klientów.
Zadowolenie naszych klientów jest naszym głównym celem i jednocześnie wielkim wyzwaniem. Zaufanie, jakim nas obdarzyli, pozwoliło nam zbudować solidną pozycję na trudnym rynku automotive.